Kolejne ćwiczenie to jest zrobienie skrótu na pasku zadań. Powiedzmy, że chcielibyśmy zrobić sobie skrót do katalogu, w moim przypadku o nazwie pobrane, i za pomocą rozwijanego menu mieć szybszy dostęp do plików, katalogów czy też programów. Yy, oczywiście można tą samą czynność zrobić poprzez otwarcie okna, wybranie partycji, a następnie katalogu. Ale tu musimy zrobić już kilka kliknięć, co zabiera nam oczywiście czas. Tu klik i od razu mamy dostęp. A więc jak to wszystko zrobić? Pierwsza rzecz to klikamy na pasek zadań, wolny obszar, prawym przyciskiem myszy. Pojawia się menu kontekstowe. Z menu kontekstowego wybieram paski narzędzi, nowy pasek narzędzi. Otwiera się okno, za pomocą którego, korzystając z eksploratora folderów, wybieram sobie partycję, wybieram sobie folder i jest to w moim przypadku folder pobrane. Zaznaczam wybranie folderu i gotowe. W tym miejscu pojawił się skrót do katalogu folderu o nazwie pobrane i dzięki temu mogę bardzo szybko wybierać sobie pożądane pliki. To wszystko.